Stary drewniany krzyż na cmentarzu żołnierzy radzieckich koło Rybakówki jeszcze nosi na sobie ślady wandalizmu, którego dopuścił się 17-latek z Ełku. Nastolatek próbował ściąć krzyż siekierą. Spłoszył go przypadkowy przechodzień. Wandal uciekł, ale policjanci nie mieli wielkiego problemu z jego odnalezieniem. Straty, jakie wyrządził 17-latek, wstępnie oszacowano na 1,5 tysiąca złotych. Młodociany przestępca nie umiał wytłumaczyć funkcjonariuszom swojego zachowania. Może spróbuje przed sądem, bo na pewno przed nim stanie. Za znieważenie miejsca spoczynku zmarłych oraz uszkodzenie mienia może spędzić za kratkami nawet 5 lat. Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Stefana Żeromskiego w Ełku znalazło się na trzecim miejscu w województwie w rankingu Rzeczpospolitej. Lista obejmuje 400 najlepszych liceów ogólnokształcących oraz 200 techników. Taki ranking pozwala potencjalnym nowym uczniom lepiej poznać placówkę, bo bierze pod uwagę nie tylko wyniki olimpiad, ale również maturę i opinię uczelni wyższych. Naszą szkołę wyprzedziły dwie szkoły z Olsztyna. W sumie ełckie LO znalazło się na 101. miejscu w kraju na ponad 2300 takich placówek. Wątpliwej jakości ozdoby przymocowane do drzew rosnących wzdłuż ulicy 11 Listopada mogą dziwić przejeżdżających tamtędy kierowców. To jednak nie ozdoby, a zabezpieczenia drzew przed ciężkim sprzętem budowlanym. Okazało się, że ma to związek z budową ełckiej obwodnicy, a drzewa trzeba wyciąć lub przesadzić. Pod topór ma ich pójść 250, do przesadzenia przyszykowano 21. Te, które przeznaczono do wycięcia, oznakowano czerwonym X-em, zostaną te z zieloną kropką. Wycinka i przygotowanie dróg dojazdowych do obiektów budowlanych to pierwszy etap budowy. 5-kilometrowy odcinek ełckiej obwodówki będzie kosztował prawie 129 milionów złotych. Teraz wykonawca opracowuje harmonogram prac. Ma on być gotowy najprawdopodobniej do końca stycznia, cała droga zaś do końca tego roku. Już tylko z napisem archiwum można oglądać mecze trzecioligowej drużyny siatkarskiej UMKS FPP Mikro Ełk. Na początku stycznia zespół wycofał się z rozgrywek. To niemiła niespodzianka, bo drużyna nie przegrała żadnego dotychczas rozegranego meczu, a liderem nie była tylko dlatego, że miała na koncie mniej spotkań. Wszystkie nierozegrane mecze przeciwko tej drużynie zostaną sklasyfikowane jako walkover. Nie wiadomo do końca, jak Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Siatkowej potraktuje spotkania, które się już odbyły. Siatkarze powrócą do walki najprawdopodobniej w przyszłym sezonie.